W cichej dzielnicy mieszkalnej na obrzeżach Columbus w stanie Ohio stał mały dom, w którym mieszkała Linda Anderson ze swoją 16-letnią córką Katy. Był to typowy środkowo-zachodni dom z białym sidingiem i niebieskimi okiennicami oraz dobrze utrzymanym klonem posadzonym na podwórku. Wraz z nadejściem jesieni jego liście stawały się jaskrawo-czerwone i złote, tworząc piękną scenerię, której zazdrościła okolica. Linda pracowała jako urzędniczka w niepełnym wymiarze godzin w lokalnym domu kultury przez 3 dni w tygodniu. Po stracie męża na atak serca 7 lat temu, samotnie wychowywała Katy. Chociaż ich dochody były dalekie od obfitości, matka i córka wspierały się nawzajem i wspólnie zbudowały ciepły dom. Łagodna natura Lindy została przekazana Katy, która wyrosła na życzliwą i współczującą młodą kobietę, cieszącą się uznaniem w społeczności. Katy właśnie rozpoczęła drugi rok szkoły średniej. Po przezwyciężeniu żalu po stracie ojca, oczarowała wszystkich wokół swoją jasną i pozytywną osobowością. W szkole należała do chóru, a w weekendy aktywnie uczestniczyła w wolontariacie. Ostatnio zainteresowała się gotowaniem, a w dni, kiedy jej matka wracała późno do domu, często przygotowywała obiad i czekała na nią. Matka Lindy, Dorothy, miała właściwe usposobienie i była szanowaną postacią w społeczności. Czasami jednak surowo odnosiła się do Lindy, która straciła zięcia. Jej rady finansowe były szczególnie bezlitosne i nigdy nie odeszła od przekonania, że Linda powinna znaleźć bardziej stabilną pracę. Dorothy mieszkała sama w okazałym dwupiętrowym domu w centrum miasta, który był również symbolem bogactwa pozostawionego przez jej zmarłego męża. Siostra Lindy, Jessica, odniosła sukces w branży nieruchomości. Chociaż rozwiedziona i bezdzietna, prowadziła satysfakcjonujące życie jako karierowiczka. W przeciwieństwie do swojej siostry, Lindy, Jessica była finansowo wygodna. Nosiła markowe ubrania i jeździła luksusowymi samochodami. Jednak za swoim sukcesem czasami przyjmowała protekcjonalną postawę wobec swojej rodziny, szczególnie robiąc dosadne uwagi na temat sytuacji finansowej Lindy. Dla rodziny Andersonów Święto Dziękczynienia było ważnym corocznym wydarzeniem rodzinnym. Każdego roku w czwarty czwartek listopada krewni zbierali się w domu Dorothy na uroczystej kolacji. Było to duże spotkanie dla około 25 osób, w tym kuzynów, ciotek i wujków. Choć przygotowania były wymagające, była to również cenna okazja do potwierdzenia więzi rodzinnych. Późnym październikowym wieczorem, gdy do tegorocznego święta Dziękczynienia pozostał niecały miesiąc, Linda i Katy zmywały naczynia w kuchni po kolacji. Za oknem zachód słońca pięknie malował miasto, a ich cienie tańczyły na ścianie. Mamo, chcę spróbować przygotować tegoroczny posiłek na święto Dziękczynienia, odezwała się nagle Katy. Linda odwróciła się zaskoczona. Naprawdę?
Ale to takie duże zadanie. Gotowanie dla 25 osób. W porządku. Dostałam wskazówki od mojej nauczycielki ekonomii w szkole i wypożyczyłam wiele książek kucharskich z biblioteki. Szczególnie chcę spróbować upiec całego indyka. Oczy Katy zalśniły nadzieją. Odkąd straciła ojca, zawsze szukała sposobów na zrobienie czegoś dla swojej rodziny, a przejęcie odpowiedzialności za gotowanie na święto Dziękczynienia miało dla niej wielkie znaczenie. Ale najpierw skonsultujmy się z babcią i ciocią Jesicą, odpowiedziała ostrożnie Linda. Następnego wieczoru Linda zadzwoniła do Dorothy. Kiedy przekazała propozycję Katy, po drugiej stronie telefonu nastąpiła krótka przerwa, zanim Dorothy odpowiedziała. Ojej, Katy mówi coś takiego. Gotowanie dla 25 osób, czy to nie lekkomyślne, ale cóż, jeśli chce spróbować, nie będę jej powstrzymywać. Jeśli jednak jej się nie uda, nie wiń mnie. Kiedy Linda skontaktowała się później z Jesicą. Odpowiedziała lekkim tonem. Brzmi interesująco. Ale czy naprawdę wszystko z nią w porządku? Wiesz, jeśli chodzi o gotowanie dla dzieci, martwię się o przyprawy. Cóż, może powinniśmy przygotować coś jako kopię zapasową. I tak, wyzwanie Katy związane z gotowaniem na święto Dziękczynienia zostało oficjalnie rozstrzygnięte. Gdy rozpoczął się listopad, pasja Katy do gotowania rosła z każdym dniem. Kiedy wracała do domu ze szkoły, szła prosto do kuchni i rozkładała książki z przepisami, by intensywnie je studiować. Kiedy Linda wracała z pracy, rutyną stawał się widok córki z kilkoma książkami kucharskimi ułożonymi na stole w jadalni, robiącej szczegółowe notatki w zeszycie. Spójrz, mamo. To jest moje menu na święto Dziękczynienia. Katy pokazała matce własnoręcznie wykonaną tabelę. Napisana kolorowymi długopisami tabela zawierała listę tradycyjnych dań na święto Dziękczynienia, od pieczonego indyka na szczycie potłuczone ziemniaki, farsz, sos żurawinowy, zapiekankę z zielonej fasoli, zapiekankę ze słodkich ziemniaków, ciasto dyniowe i szarlotkę. To niesamowite. Ale czy zamierzasz zrobić to wszystko sama? Zapytała zaniepokojona Linda. W porządku. Zamierzam przygotowywać się przez 3 dni. Poniedziałek to przygotowania, wtorek to pieczenie ciasta, środa to indyk i dania główne. Czwartkowy poranek to tylko ostatnie poprawki. Plan Katy był zaskakująco szczegółowy, z harmonogramem zaplanowanym co do minuty. Gdy nadszedł weekend, Katy wybrała się z matką na zakupy spożywcze. W lokalnym supermarkecie kupiły 20-kilogramowego indyka wraz z dużą ilością warzyw i przypraw. Kiedy Linda zobaczyła sumę przy kasie, zmarszczyła lekko brwi, ale myśląc o entuzjazmie córki, nie mogła nic powiedzieć. Ten wydatek na zakupy był dla niej daleki od taniego, ale nie było to zbyt wiele, aby wesprzeć marzenie Katy. Dziękuję bardzo, mamo. Na pewno zrobię pyszne jedzenie, które sprawi, że wszyscy będą szczęśliwi. Katy wyraziła swoją wdzięczność mamie.
Niosąc torby z zakupami. W szkole wyzwanie Katy związane z gotowaniem na Święto Dziękczynienia stało się tematem rozmów. Pani Miller, nauczycielka ekonomii domowej, była szczególnie pomocna i zgodziła się udzielić jej indywidualnych instrukcji po szkole. Hojnie uczyła profesjonalnych technik, od przygotowania indyka po kontrolę temperatury w piekarniku. Katy, twoja pasja do gotowania jest prawdziwa. Jestem pewna, że to będzie wspaniałe święto dziękczynienia. Pani Miller spojrzała na swoją uczennicę ciepłymi oczami. Ale najważniejsza jest miłość do rodziny. Z tym uczuciem gotowanie na pewno się uda. Jej najlepsze przyjaciółki Emily i Sara również poparły wyzwanie Katy. Jeśli jest coś, w czym możemy pomóc, po prostu daj nam znać, powiedziała uprzejmie Emily. Zwłaszcza jeśli potrzebujesz testerów smaku, zostaw to nam, zażartowała Sara i wszystkie trzy zaśmiały się razem. Tydzień przed świętem Dziękczynienia. Katy przygotowała małego pieczonego kurczaka jako swój pierwszy trening. Kurczak, przyprawiony zgodnie z przepisem i upieczony w piekarniku, okazał się smaczniejszy niż oczekiwano. Katy, to jest naprawdę pyszne. Jesteś jak profesjonalny szef kuchni, Linda była poruszona po jednym kęsie. Jeszcze tam nie jestem. Indyk jest większy, więc kontrola temperatury będzie trudniejsza. Ale na pewno mi się uda. W oczach Katy widać było determinację. Tej nocy Katy usiadła przed zdjęciem swojego ojca i odezwała się cicho. Tato, zamierzam ugotować tegoroczny posiłek na święto Dziękczynienia. Odkąd cię nie ma, mama naprawdę ciężko pracuje. Teraz chcę zrobić coś dla mamy i całej rodziny. Zrobię pyszne jedzenie i sprawię, że wszyscy się uśmiechną, więc proszę, czuwaj nade mną. W poniedziałek Katy rozpoczęła przygotowania, gdy tylko wróciła ze szkoły. Począwszy od rozmrożenia indyka, zajęła się ogromną ilością prac przygotowawczych. W tym obieraniem warzyw i przygotowywaniem chleba na farsz. Stała w kuchni do późnych godzin nocnych, a gdy Linda zawołała z niepokojem, odpowiedziała po prostu: nic mi nie jest, to świetna zabawa. Wtorek był dniem pieczenia ciast. Planowała zrobić 3 placki dyniowe i 3 placki z jabłkami. Zrobiła ciasto od podstaw i ugotowała dynię na parze, aby uzyskać gładkie nadzienie. Do szarlotki użyła świeżych jabłek zebranych z pobliskiej farmy. Do wieczora 6 ciast było gotowych, a słodkie aromaty wypełniły całą kuchnię. Mamo, spójrz! Wszystkie wyszły dobrze, Katy z dumą pokazywała placki. Każdy z nich miał piękny złoty kolor i wyglądał tak, jakby był sprzedawany w piekarni. Środa była najważniejszym dniem. Obudziła się wcześnie i zaczęła od przygotowania indyka. 20-kilogramowy indyk był większy niż sobie wyobrażała, a włożenie go do piekarnika było nie lada wyzwaniem. Jednak Katy nie zawahała się. Ostrożnie natarła go ziołami i masłem.
A następnie włożyła do piekarnika w idealnej temperaturze. W międzyczasie przygotowała również tłuczone ziemniaki i zapiekaki. Ubiła ziemniaki na gładką masę, a następnie dodała do nich śmietanę i masło. Do zapiekaki z zielonej fasoli dodała domowe krążki cebuli. Zapiekanka ze słodkich ziemniaków była zwieńczona piankami i pieczona w piekarniku jako ostatnia. Wieczorem indyk był idealnie upieczony. Skórka lśniła złotem, a soki kapały w dół. Katy sprawdziła temperaturę w środku za pomocą termometru do mięsa i westchnęła z ulgą. Udało mi się, mamo. Indyk jest idealnie upieczony, zawołała podekscytowana Katy do swojej matki. Linda spojrzała na dzieło swojej córki i nie mogła powstrzymać się od łez. To naprawdę wspaniałe, Katy. Naprawdę masz talent. Tej nocy Katy omówiła z matką ostatnie przygotowania do następnego dnia. Obudzę się o 8 rano, aby wszystko podgrzać i ułożyć na talerzach. Planuję skończyć wszystko do południa i przetransportować do domu babci Dorothy. Ale jak przetransportujemy całe to jedzenie, zmartwiła się Linda. W porządku. Ojciec Emily powiedział, że pożyczy nam swój samochód. Poza tym pani Miller też przyjedzie pomóc. Nadszedł czwartkowy poranek, święto dziękczynienia. Katy obudziła się o 8 zgodnie z planem i rozpoczęła ostatnie przygotowania. Podgrzała wszystkie potrawy i pięknie je ułożyła. Sos żurawinowy lśnił jaskrawą czerwienią, a farsz wydzielał pikantny aromat. Doskonale, powiedziała Katy, zdejmując fartuch i przyglądając się perfekcyjnemu zestawowi dań w kuchni. Indyk lśnił złotem, słodkie aromaty unosiły się z ciast, a kolorowe dodatki były pięknie ułożone. Krystalizacja trzydniowego wysiłku była niezaprzeczalna. Mamo, spójrz. Wszystko wyszło idealnie. Katy odwróciła się z dumą. Myślę, że babcia i ciocia Jessica będą zaskoczone. Linda wpatrywała się w błyszczące oczy córki, czując złożone emocje kłębiące się w jej piersi. Kiedy wyobraziła sobie reakcję swojej matki Dorothy i siostry Jesiki, nie mogła pozbyć się niepokoju. Jednak widząc czystą radość Katy, nie mogła wyrazić swoich obaw. Właśnie wtedy zadzwonił telefon. Linda wytarła ręce ręcznikiem i podniosła słuchawkę. Halo, mieszkańcy Anderson. Linda. To ja, mamo. Głos Dorothy brzmiał nieco ostrzej niż zwykle. Dzień dobry, mamo. Gotowanie Katy wyszło idealnie. Przygotowujemy się do transportu, odpowiedziała wesoło Linda. Po drugiej stronie telefonu nastąpiła krótka przerwa. Następne słowa Dorothy natychmiast zmroziły ciepłą atmosferę w kuchni. Lindą, postanowiłam zmienić nasze plany. Tegoroczne święto dziękczynienia zjemy w Grand Oak w centrum miasta. Zmieniamy restaurację. Chcę spędzić czas w spokoju tylko z dorosłymi. Linda mocniej ścisnęła słuchawkę.
Co? Ale Katy spędziła 3 dni na gotowaniu. Wiem o tym. Ale przyjęcie w domu to w końcu za dużo zachodu. Myśląc o sprzątaniu. Lepsza byłaby restauracja. Poza tym w tym roku chcę spokojnie porozmawiać tylko z dorosłymi. Katy przysłuchiwała się rozmowie matki, a jej wyraz twarzy stopniowo spochmurniał. Linda spojrzała na córkę, desperacko próbując uratować sytuację. Ale mamo, Katy naprawdę ciężko pracowała. 25 porcji jedzenia jest gotowe. W tym momencie z drugiego końca telefonu dał się słyszeć głos Jesiki. Była wyraźnie obok swojej matki, słuchając rozmowy. Linda. To ja, Jessica. Myślę, że decyzja mamy jest słuszna. Szczerze mówiąc, wszyscy martwili się o gotowanie dziecka. Zwłaszcza wujkowie martwili się o zatrucie pokarmowe i tym podobne. Linda sapnęła. Jessica. To poza tym, kontynuowała bezlitośnie Jessica, nikt tak naprawdę nie chce jeść potraw gotowanych przez dziecko. Wszyscy szczerze się o to martwili. W restauracji możemy czuć się bezpiecznie i jeść profesjonalną kuchnię. Więc wszyscy są zadowoleni. Ze słuchawki słychać było śmiech Jesiki. Był to zimny śmiech zmieszany z pogardą i kpiną. Twarz Katy wyraźnie straciła kolor. Jej córka była świadkiem chwili, w której 3 dni wysiłków i nadziei zostały zmiażdżone w jednej chwili. Rozumiem, odpowiedziała cicho Linda. W jej głosie słychać było niezwykły spokój, inny niż zwykle. Mam nadzieję, że posiłek będzie przyjemny. Tak. W takim razie może kiedyś będziemy miały okazję cieszyć się gotowaniem Katy w domu mamy. Myślę jednak, że byłoby lepiej, gdyby zdobyła trochę więcej doświadczenia. Jessica wygłosiła ostatnią uwagę w stylu igły. Po odłożeniu słuchawki w kuchni zapanowała ciężka cisza. Katy walczyła ze łzami, wpatrując się w jedzenie, które przygotowała z taką starannością. Mamo. Głos Katy drżał. Czy zrobiłam coś złego? Linda chciała objęć córkę, ale najpierw wzięła głęboki oddech, by uspokoić serce. Następnie zaskakująco opanowanym głosem odpowiedziała: nie zrobiłaś nic złego. Katy. Twoje gotowanie jest doskonałe. Ale mamy inny plan. Inny plan. Katy zwróciła zalane łzami oczy na matkę. Linda już formułowała w głowie kolejny plan działania. Zaniesiemy to jedzenie ludziom, którzy naprawdę go potrzebują, odpowiedziała Linda, odbierając telefon komórkowy. Ale do kogo? Do schroniska dla bezdomnych w centrum miasta. Wszystko dają, wiele osób spędza je samotnie. Dostarczmy nasze potrawy ludziom, którzy naprawdę je docenią. Wyraz twarzy Katy zaczął się stopniowo rozjaśniać. Naprawdę? Nasze gotowanie.
Zgadza się. I zamierzamy to nagrać. Pokażemy wszystkim, jak wspaniałe jest twoje gotowanie i ilu ludzi uszczęśliwiłaś. Linda już dzwoniła do lokalnego schroniska dla bezdomnych Hope House. Kiedy dyrektor Margaret odebrała telefon, Linda wyjaśniła sytuację. Naprawdę? Przekazujesz 25 porcji domowego jedzenia? W głosie Margaret słychać było zaskoczenie i wdzięczność. Wiele osób planowało spędzić dzisiejsze święto dziękczynienia samotnie. To naprawdę hojna oferta. Po rozłączeniu się Linda położyła rękę na ramieniu Katy. Jesteś gotowa? Zacznijmy nasze prawdziwe święto dziękczynienia. Katy otarła łzy i przytaknęła stanowczo. Tak. Jestem pewna, że tata też będzie szczęśliwy. W tym momencie w sercu Lindy umocniło się pewne postanowienie. Nie zamierzała pozwolić, by ten incydent skończył się jedynie na dobroczynności. Musiała uświadomić rodzinie, która skrzywdziła jej córkę, jak głupie i okrutne były ich działania. Linda sprawdziła funkcję aparatu w telefonie i otworzyła swoje konta w mediach społecznościowych. Choć rzadko publikowała posty, dziś było inaczej. Dziś był dzień, którym warto było podzielić się z wieloma osobami. Linda i Katy załadowały samochód jedzeniem i pojechały do Hope House w centrum miasta. Podczas jazdy Katy spoglądała przez okno, wciąż nie mogąc w pełni uporządkować swoich uczuć. Jednak widząc spokojny wyraz twarzy matki, jej serce stopniowo się uspokoiło. Mamo, czy to naprawdę było właściwe? Katy zapytała cichym głosem. Zamiast pisać, to jest właściwa rzecz do zrobienia, odpowiedziała łagodnie Linda. Są ludzie, którzy naprawdę potrzebują twojego gotowania. Nie ma nic cenniejszego niż to. Kiedy dotarli do Hope House, dyrektor Margaret Wilson powitała ich ciepło. Pracowała w tym ośrodku od ponad 20 lat i była szanowaną postacią w społeczności. To wszystko jest domowej roboty. Margaret spojrzała ze zdumieniem na szereg potraw wyładowywanych z samochodu. Wygląda, jakby zrobili to profesjonalni kucharze. To naprawdę piękny. Wyraz twarzy Katy rozjaśnił się. Po raz pierwszy jej trzydniowy wysiłek został naprawdę doceniony. Wewnątrz obiektu zebrało się już wiele osób. Starsi mężczyźni, młode pary, matki z małymi dziećmi. Każdy z nich miał inne okoliczności, ale wszyscy byli ludźmi, którzy planowali spędzić ten dzień samotnie. Wszyscy mamy dziś specjalnych gości, zawołała Margaret, a ludzie się odwrócili. Katy, wspaniała 16-latka, spędziła 3 dni przygotowując dla nas domowe posiłki na święto dziękczynienia. Nastąpiła przerwa. Katy pomachała nieśmiało, ale radośnie.
Gdy rozpoczął się posiłek, Katy obsługiwała każdą osobę indywidualnie, wyjaśniając każde danie. To jest pieczony indyk. Doprawiłam go ziołami i masłem. To zapiekanka ze słodkich ziemniaków. Pianki na wierzchu są prażone i nieco słodkie. Linda obserwowała swoją córkę, nagrywając wideo telefonem komórkowym. Nie było to jednak tylko pamiątkowe nagranie. Strategicznie nagrywała najbardziej poruszające sceny. Szczególnie imponująca była rozmowa z Haroldem. Był on weteranem wojskowym, który oddalił się od swojej rodziny i mieszkał samotnie w mieszkaniu. Ten indyk smakuje jak pierwszy posiłek na święto Dziękczynienia, który zjadłem z żoną 50 lat temu, powiedział Harold ze łzami w oczach. Od tamtej pory nie gotowałem z takim sercem. Katy również się rozpłakała. Naprawdę? Jestem taka szczęśliwa. Linda nie omieszkała nagrać tej rozmowy. Następnie powiedziała do Katy: Katy, czy mogłabyś podzielić się swoimi uczuciami ze wszystkimi? Dlaczego przygotowałaś ten posiłek? Katy zastanowiła się przez chwilę, po czym zaczęła mówić do kamery. Spędziłam 3 dni przygotowując posiłki na święto Dziękczynienia dla 25 członków rodziny. Ale dziś rano moja rodzina powiedziała mi, że nikt nie chce jeść potraw gotowanych przez dziecko i poszła do restauracji. Głos Katy był spokojny, ale w jej słowach słychać było głęboki smutek. Ale wszyscy tutaj naprawdę docenili moje gotowanie. Nawet jeśli moja rodzina je odrzuciła, cieszę się, że mogłam dostarczyć je ludziom, którzy naprawdę tego potrzebowali. Inne osoby w ośrodku również były zszokowane, słysząc tę historię. Młoda matka o imieniu Sara wstała. Nie mogę w to uwierzyć. Mówić tak okropne rzeczy dziecku, które potrafi przygotować tak wspaniałe jedzenie. Katy, jesteś prawdziwym szefem kuchni, zawołała inna kobieta. Nawet profesjonaliści nie mogliby zrobić tak pysznego indyka. Linda przeprowadziła wywiady ze wszystkimi uczestnikami. Każdy z nich mówił o doskonałości gotowania i życzliwości Katy. Co najważniejsze, naturalnie wyrażali oburzenie wobec rodziny, która odrzuciła Katy. Linda zdobyła doskonały materiał wideo. Około 15-minutowe wideo uchwyciło Katy serwującą jedzenie z uśmiechem, wdzięczność ludzi i słowa Katy opisujące, jak jej rodzina ją odrzuciła. Po powrocie do domu Linda rozpoczęła edycję filmu. Zaskakująco dobrze znała się na mediach społecznościowych i wiedziała, jak tworzyć skuteczne posty. Dodała wzruszający podkład muzyczny do filmu i zatytułowała go Gotowanie na święto Dziękczynienia mojej 16-letniej córki zostało odrzucone przez naszą rodzinę. Wieczorem Linda opublikowała post jednocześnie na Facebooku, Instagramie i TikToku. Tekst postu obiektywnie opisywał fakty i kończył się słowami: Moja córka wydawała się szczęśliwa, że mogła dostarczyć swoje gotowanie ludziom, którzy naprawdę tego potrzebowali. Pierwsze reakcje pochodziły od przyjaciół i sąsiadów.
Jednak godzinę później zaczęły napływać komentarze od nieznajomych. Post szybko się rozprzestrzenił, szybko przekraczając 100 tysięcy udostępnień. Lokalne stacje informacyjne również zaczęły prosić o wywiady. Tysiące gniewnych wiadomości pojawiło się w sekcji komentarzy filmu. Najbardziej godne uwagi były komentarze wielu widzów. Zgłosiłem to służbom dziecięcym i to psychiczne znęcanie się nad dzieckiem. O godzina 23, kiedy Dorothy i Jessica wróciły do domu z Grand Oak. Dwa samochody patrolowe były zaparkowane przed domem Dorothy. Czerwone i niebieskie światła oświetlały nocną ulicę mieszkalną, a sąsiedzi wyglądali z okien. Co się dzieje? Jessica zapytała matkę z bladą twarzą. Sierżant Johnson podszedł do obu kobiet. Czy pani jest Dorothy Anderson? Otrzymaliśmy wiele zgłoszeń o znęcaniu się nad pani wnuczką, Katy. Czy moglibyśmy z panią porozmawiać, znęcanie się nad dzieckiem? O czym ty mówisz? Dorothy była zdezorientowana. Sierżant Johnson wyjął telefon komórkowy i odtworzył problematyczne nagranie. Ekran pokazywał łzawe zeznania Katy i wzruszające sceny w schronisku dla bezdomnych. Ten film ma obecnie 2 miliony wyświetleń i był relacjonowany przez krajowe wiadomości, wyjaśnił cicho funkcjonariusz. Wielu obywateli zgłosiło to jako psychiczne znęcanie się nad nieletnią 16-latką. Dorothy i Jessica zaczęły rozumieć powagę sytuacji, gdy oglądały wideo. Zwłaszcza gdy zdały sobie sprawę, że wypowiedź Jessiki „nikt nie chce jeść dziecięcego jedzenia” została wyraźnie nagraną. Jej twarz zbladła. Następnego ranka sytuacja uległa dalszemu rozwojowi. Lokalne stacje telewizyjne nadawały na żywo z domu Dorothy, a sprawa była relacjonowana w wiadomościach ogólnokrajowych. W sekcji komentarzy pojawiło się ponad 50 tysięcy krytycznych wpisów, z których większość zawierała ostre treści, takie jak niewypełnianie obowiązków rodzinnych i brak uczucia miłości do wnuczki. Byli koledzy Dorothy z banku i klienci nieruchomości Jessiki również wyrazili rozczarowanie. Szczególnie dotkliwie odczuła to Jessica, której wielu klientów anulowało umowy. W międzyczasie Katy spotkało nieoczekiwane szczęście. Prestiżowa szkoła gotowania Culinary Institute of America w Nowym Jorku wysłała ofertę stypendium dla specjalnej studentki. Dodatkowo lokalna ekskluzywna restauracja zaoferowała jej weekendową pracę w niepełnym wymiarze godzin. Katy, masz prawdziwy talent, przecinek. Powiedział entuzjastycznie przez telefon urzędnik rekrutacyjny szkoły. Po obejrzeniu tego filmu byliśmy przekonani. Zapraszamy do nauki w naszej szkole. Co więcej, wsparcie ze strony społeczności napłynęło. Sąsiedzi przynosili składniki i proponowali prowadzenie lekcji gotowania Katy. Wiele osób mówiło: chcemy uczyć się gotowania od tej dziewczyny. 3 tygodnie później Dorothy ciężkimi krokami odwiedziła dom Lindy. Na progu przeprosiła drżącym głosem. Lindą, Katy, naprawdę mi przykro. Popełniłam straszny błąd. Głębokie łzy żalu wypełniły oczy Dorothy. Dopiero gdy cały świat dowiedział się, jak okrutne byłyśmy tamtego dnia.
Zrozumiałam. Jessica również wysłała list z przeprosinami do swojej siostry i siostrzenicy. Zawierał on głęboką refleksję na temat jej własnej arogancji i uprzedzeń. Jednak po utracie pracy i wiarygodności społecznej jej przeprosiny nie mogły już zmienić nieodwracalnych konsekwencji. W nowym roku Katy założyła lokalnie małą klasę gotowania. W każdy weekend około 10 uczniów zbierało się, aby uczyć się od niej szczerego gotowania. Wśród uczestników byli ludzie, których poznała w schronisku dla bezdomnych. Prawdziwa rodzina to nie tylko więzy krwi, powiedziała pewnego dnia Katy swojej matce. Ludzie, którzy naprawdę nas rozumieją, są naszą rodziną. Linda czuła się dumna z rozwoju swojej córki, zastanawiając się nad incydentem ze Święta Dziękczynienia. Jedno wideo zmieniło życie wielu ludzi. Choć zaczęło się od zemsty. Ostatecznie przyniosło prawdę i sprawiedliwość oraz otworzyło drogę do lepszej przyszłości dla jej córki. Dorothy i Jessica nadal żałują swoich bezmyślnych działań tamtego dnia. Odzyskanie zaufania społeczności zajmie dużo czasu. Jednak Katy już ruszyła do przodu. Miała prawdziwy talent i troskliwe serce, a przed nią rysowała się świetlana przyszłość.